Szykuje nam się dziś prawdziwe piłkarskie święto. Coś, na co czeka każdy kibic piłki nożnej. Nie ma chyba nikogo, kto nie uwielbia tego dreszczyku emocji, gdy w końcu zasiada czy to na trybunach, czy przed telewizorem, po długim oczekiwaniu w napięciu na mecz swojego ulubionego zespołu. Zapraszamy na Goodison Park. Witamy się z Państwem z Liverpoolu, z Goodison Park. Dziś, miejmy nadzieję, solidna porcja piłkarskich emocji. Obyśmy po ostatnim gwizdku uznali, że to był wyborny mecz. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Everton zmierzy się z Fulham.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Nie udało się utrzymać przy piłce. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Urywa się kryciu. To będzie korner. Źle teraz było to rozegrane. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Aj, gdyby nie on! Piłka prawdopodobnie wylądowałaby w siatce. Światowej klasy interwencja. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Fulham teraz zdecydowanie atakuje. Czy zagrożą bramce?
Ma trochę miejsca na skrzydle, może ruszyć z piłką. Może im dać prowadzenie! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne, a sam strzał był już formalnością, z takiej odległości ciężko nie trafić. Ma prawo się denerwować. Jego plan na ten mecz się nie sprawdził. Przegrywają teraz bramkę.
Prowadzą zatem 1-0. Sessegnon może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Przyjęcie centry, ale jest tam ciasno. No takie sytuacje trzeba wykorzystywać, naprawdę.
Racja, Tomku, mógł teraz podwyższyć prowadzenie, a tymczasem nadal mają bramkę przewagi i wszystko się tu jeszcze może zdarzyć.
Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Raul Jimenez. I mamy strzał! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. A teraz zmiana posiadania piłki. Iwobi rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Teraz strzał! Bardzo dobra interwencja.
Daleko dogrywa w pole karne. Oj, niby całkiem niezła główka, no ale jakie zagrożenie może przynieść niecelna próba z daleka. To było dobre 45 minut. Ten występ naprawdę może się podobać.
Nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś dobrze. Ta bramka na prowadzenie tylko to potwierdza. Od kilkunastu minut goście są nieustannie przy piłce. Bramka wisi w powietrzu. Zrobiło się teraz groźnie.
Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Berge. Andersen. Fulham naciera. Popatrzmy, jak to rozegrają. Dobra decyzja, udane przejście. Dobra interwencja bramkarza. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Rzuca piłkę w pole karne. Ojej, wszystko wyglądało tak obiecująco, a rozpoczną od bramki. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. O'Brien. Okazja! Nie zepsuć tego! Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
2-0. Gramy dalej. Berge. Patterson. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Tak, proszę Państwa, kolejna bramka. Podwyższają i tak już wysokie prowadzenie.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Uwaga, groźnie! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.